Hej, tutaj Misia z przyszłości, to już chyba jest tradycja, że albo dogrywam końcówkę, albo początek i chciałam Wam powiedzieć, że do 8 minuty filmu będzie bardzo słaby dźwięk. Niestety nagrywałyśmy <laughs> telefonem Asi, który okazał się popsuty, ma popsuty mikrofon i ten dźwięk no, jest ledwo po prostu słyszalny, także przygotujcie się na to, że trzeba będzie trochę podgłośnić, tak żeby coś słyszeć do 8 minuty, a potem może wywalić dźwięk, bo będziemy nagrywać już moim telefonem. Nie przestraszcie się <laughs> i przepraszam Was za takie techniczne problemy, no ale tak czasem po prostu się zdarza, a już teraz życzę Wam miłego oglądania.
Hej, tu Misia, moi drodzy, dzisiaj jest piątek i dzisiaj zabieramy się do Jaszkowa z Quevedo. Mamy starty od jutra, no ale chcę go zabrać, żeby już się trochę zaklimatyzował, pojeździć go na miejscu. No i trzeba się spakować. Moja ukochana paka. Chodźcie, chodźcie, pokażę Wam. Tutaj proszę bardzo mamy boks pełen fajnych pak. Tutaj jest stara Oli, moja nowa na zawody. Także już drugi raz pojedzie ze mną i czas ją załadować. Ale to jest taki plus, że mam teraz pakę, którą sama mogę unieść i przenieść, bo wiecie jak jest. Tak to by musiał być Kacper, a teraz możemy z Asią same sobie poradzić. Mamy to! Teraz ją wyczyścimy troszeczkę, no bo jednak musi się prezentować ładnie i będziemy ją pakować. Asia, ty widziałaś, jak ona w środku wygląda?
Nie, nie, bo ja w oczy nie byłam, więc jestem ciekawa.
Okay. I w ogóle ciekawostka jest taka, że jeżeli napiszecie do Nortex Bednarek, w opisie macie szczegóły, to otrzymacie rabat na te paki, więc warto. A tutaj fajna, co?
No, elegancka.
No nie wszystko?
Fajnie pomieścimy się?
Tak, tak, pomieścimy się na luzie.
No.
Paka już wyczyszczona przez firmę Asia Koza and Tumisia Company.
Polecamy się na przyszłość.
<laughs> Polecamy się.
Tak.
<laughs> Jak dobrze zapłacicie, to możemy Wam umyć wasze paki. No i teraz trzeba będzie załadunek zrobić. Sprzętu mam co niemiara, ale damy radę. Jakoś to wszystko pomieścimy. Pakujemy pakę na zawody. Pierwszorzędnie siodło, bo to jest bardzo ważny element, który, wiecie, sporo miejsca zabierze, więc warto jako pierwszy położyć, aby wiedzieć, jak potem inne rzeczy kłaść. No i uwaga, coś, o czym bardzo, bardzo łatwo zapomnieć, czyli numerki startowe. Ja zawsze biorę dwa, bo wiecie, różne są sytuacje, ktoś może zapomnieć i wtedy mogę mu pożyczyć. Także dwie sztuki. Dalej weźmiemy na dół, uwaga, szczotki. Co prawda one jeszcze się zaraz przydadzą nam, ale już tak wiecie, żeby pokazać, co po prostu się znajdzie tutaj. Tu mam szczotki, mam chłodzący żel, mam tam również na komary środek, co jeszcze nabłyszczacz do sierści, Jakby takie wszystkie pielęgnacyjne. Mam też olej do kopyt. No, takie rzeczy, bez których po prostu ani rusz. No i mam nowe szczotki, które zamówiłam na GNL-u. I są, patrzcie, jakie piękniutkie, ładniutkie. I zaraz w ogóle powiem Wam więcej o mojej nowej współpracy, bo tak zostałam ambasadorką GNL-a, z czego się mega, mega jaram. I większość rzeczy, które dzisiaj będę Wam pokazywać, to są rzeczy GNL-a. I będziemy mieć taki przepiękny, różowy zestaw z tego sklepu, że oszalejecie, ale to zaraz wszystko Wam pokażę. Kolejna siata z ochraniaczami, oczywiście wypranymi, które, uwaga, wyglądają o tak. No wiadomo, to są te ochraniacze, które zakładam zawsze na trening, więc nie są one jakieś najpiękniejsze.
Chyba już wszyscy je znają.
Wszyscy je znają, to jest moja jedyna <laughs> para ochraniaczy, które tak na co dzień stosuję i one jadą ze mną.
<laughs>
Mam też kaloszki. I gdzie? Myślałam, żeby powiesić, ale chyba nie, chyba tu na dół wezmę. Tutaj mam cały zestaw rzeczy do czyszczenia skóry. Pokażę Wam potem, jak będziemy się zajmować czyszczeniem siodła, ogłowia i tak dalej, ale to będzie już w Jaszkowie na miejscu. Także na razie kładziemy do góry. Tutaj już mam schowane, uwaga, ciasteczka urodzinowe z Candy Horse. Na drugie urodziny zostało ono stworzone właśnie Candy. No i patrzcie, jakie są cudowne. I one będą jako nagroda dla Quevedo za udane starty, bo innych po prostu, inne nie mogą być. Ogłowie z napierśnikiem jest niezwykle brudne, ale no potem będziemy czyścić, <laughs> więc na razie idzie do tej szuflady. Biorę też halter, no bo jak będziemy szły z nim na spacerek, to Quevedo na kantarze niestety, no jeszcze nie jest to ten moment, gdzie mnie szanuje na kantarze, także będzie halter, żeby mu założyć i żeby był troszeczkę bardziej pod kontrolą. Ej, rzeczą, którą myślę, że najprędzej bym zapomniała, żeby wziąć na zawody, to jest popręg. Bo jakoś wiecie, siodło jest, no to dobra, jest cały zestaw. Nie, popręg mamy tutaj z wypranym pięknie futerkiem. Mega. I tak po pierwszym treningu będzie wyglądało to gorzej, ale chociaż na razie jest dobrze. Spójrzcie! Czyż to nie jest najpiękniejsza rzecz, jaką widzieliście w życiu? Moim zdaniem jest. Cudne, co?
<laughs> Moje nowe nauszniki również właśnie z GNL zamówione, z Kentucky. Wiecie, że ja po prostu uwielbiam tą firmę. Moim zdaniem mają przepiękne czapraki, nauszniki. I tutaj mamy kolejne z mojej kolekcji, różowy, pudrowy. I wiecie, że to oznacza, że jutro będę w pudrowo-różowej koszuli. Więc tutaj ląduję. I jeszcze drugie. Na drugi dzień będę w granacie i mam te moje standardowe z takim ślicznym blink blink z Eskadrona. Zabieram. Haha, w temacie stylówek. Czaprak nowiutki, świeżutki, pachnący. Mega jest po prostu. Ja uwielbiam te velvet czapraki z Kentucky, a ten różowy jest taki idealny róż, nie? Taki pięknie będzie wyglądać. Aleksa ma taki sam i kiedyś już przymierzałam na Quevedo jej czaprak i wyglądał pięknie, także zdecydowałam się na swój. On pójdzie do góry. Ej, jak do paki nawet pasuje.
No, idealnie.
I w nim dzisiaj też pojeżdżę. To ten standardowy na zawody z Kentucky. Tak pokażę.
Kentucky.
Kentucky. Kentucky to jest naprawdę jedna z moich ulubionych marek, jeżeli chodzi o taką odzież dla konia. I on również ze mną oczywiście jedzie. Przydałyby się oficerki, także jadą ze mną, oczywiście w mojej torbie. Tam mam też ostrogi i w sumie to wszystko, więc idzie tu. Mój kask w pięknej torbie, tam są też rękawiczki. Go też musimy przeczyścić, bo on jest całkiem brudny, ale jedzie z nami. Dobra, moment, co dalej? Dobra, zabieramy nowy kantar z Eskadrona. Cudowny bling bling, tak jak te nauszniki, wygląda w nim przepięknie.
Bling, bling.
Mam też nowy uwiąz, taki tradycyjny czarny, więc on pójdzie na podróż. Ochraniacze transportowe, więc to możemy wziąć pod jego boks po prostu już, żeby nie zapomnieć. Ale tu jest piach, patrz. O Jezu, masakra. Dobra.
Nie do paki.
Zobaczcie, jak w ogóle idealnie wszystko się mieści na 2 dni, nie?
No, elegancko. Nie, no, jest dużo wygodniej.
No, super to wygląda.
A ta taka ogromna.
A ta taka malutka i idealnie.
No.
Wszystko do szufladki, co miało, więc jestem mega zadowolona z niej, polecam.
Mhm.
No i prawie bym zapomniała o najważniejszych rzeczach. Nie chodzi tutaj o kask, o oficerki, to chodzi o koreczki, moi drodzy. Więc mam tutaj gumeczki, grzebień, klamra i gąbkę, jeżeli będzie potrzebne, żeby po prostu tą grzywę wygładzić wodą, to jej użyjemy, a jak nie, to może jakimś właśnie sprayem do włosów albo żelem do włosów, zobaczymy. No i to też oczywiście chowam do góry. Wiadro na wodę raz! Trzeba będzie go umyć, bo już widzę, że jest... Dobra, Asia, musisz przejąć.
No taki ładny miałam kadr.
No sorry.
<laughs>
Kupozbieraczka 2! Ją też trzeba będzie umyć. Wiaderko na mleczko 3. Wiaderko na żarcie. Wszystko musi być czyściutkie.
A po startach Quevedo dostanie po meszyku, czyli muszę wziąć dwie miarki i będziemy potem dzielić. Spójrzcie, czego dokonałam zupełnie sama, nie no, oczywiście żarty. Asia mi wszystko tutaj ładnie pomagała, mamy już siatki uzupełnione dwie i weźmiemy jeszcze tą trzecią z boksu, możesz pokazać, Quevedo, ona jest największa. Więc no.
Uuu.
Konia mamy na myjce, także teraz zaczynamy. Mam tutaj szampon z Kara i dzisiaj będziemy go używać. On jest taki dedykowany dla koni gniadych, czyli tutaj jak nasz pacjent i bierzemy się za kąpanie. Mamy około 40 minut do transportu, także idealnie jeszcze weźmiemy go na pastwisko, żeby trochę wysechł.
35.
Dobra, damy radę. Bardziej ja się wykąpię niż ja. I teraz jazda, moi drodzy, z szamponem. I normalnie jak pieska. Celem fryzur. Czas przetestować kolejną nową rzecz z GNL-a, czyli po prostu ściągaczkę. Więc lecimy. Wow. Konia jest wyczyszczone, ja też jestem wyczyszczona, bo oczywiście cała mokra. I teraz lecimy na pastwisko na parę minut, żeby wysechł.
Jak się świeci teraz ładnie.
No nie? Uważaj! Quevedo chilluje sobie na trawce i się suszy. Mieliśmy chwilę kryzysu, bo się zaplątał tutaj w tą linkę, nie zauważyłam tego i przyciągnął trochę, ale nic się na szczęście nie stało. Wszyscy są cali. No i teraz czekamy już na transport, a on się suszy. Ale on bardzo szybko wysycha, już widzę w sumie, że tu już praktycznie zaraz będzie suche, więc się opala. No i proszę bardzo, wszystko już zapakowane, gotowe do wyjazdu. Za 5 minut będzie horse on board. <laughs> Dobrze, mam słowo, w ogóle mam problem z tym słowem. Ale wiecie, o kogo oczywiście chodzi, o Alicję. To jest mój największy skill, jeżeli chodzi o jakiekolwiek rzeczy związane z włosami, czyli warkocz. To jest serio.
To będziesz robić dzisiaj warkocza, widzisz. Już się przyznałaś.
O właśnie, ale takie!
<laughs>
Nie jakieś Jasne, ułożone.
A ja widzę, że ci tu ładnie wychodzi.
Mówisz?
No.
Nie wiem, czy ten początek dobrze wygląda. <laughs> Wygląda dość luźno. Już w ogóle przyjechała ekipa po konia. Musimy go pakować. Jedziemy na jazdę, moi drodzy. Quevedo jest na maksa podekscytowana. Po prostu. Widzicie? A nie wiem, którędy się wchodzi. Chyba musisz mnie wpuścić tędy, Asia.
Dobra.
Oto, moi drodzy, nasz syf i <laughs> rozpoczynamy wielkie czyszczenie. I właśnie tutaj już Asia rozpoczęła kar, proszę bardzo, step one do czyszczenia skór. Psikamy dosłownie kilkanaście sekund i suchą szmateczką bierzemy cały ten brud. Te produkty są niesamowite. I w ogóle najlepsze jest tutaj, że Natalia też tutaj <laughs> używa ich. Tu pokaż, pokaż. Jest! Polecasz?
Mega super, polecam.
Mega super, widzicie? No dla mnie to też jest po prostu przegenialne. A potem zrobimy step 2 i to jest już taki pielęgnacyjny krem. Wiecie, nawilżenie i te sprawy. Także lecimy wszystko tak naprawdę, co skórzane właśnie tym zestawem. I ja Wam go niezmiernie polecam. <laughs> To się, moi drodzy, nazywa współpraca. Ja tutaj czyszczę sprzęt, proszę bardzo. <laughs> Cała produkcja, jeszcze tak naprawdę zostało mi siodło. A Asia, moi drodzy, robi tam koreczki.
Zaczęła od warkoczyków. Zobaczymy, co dalej, no nie? Czy będziemy dzisiaj? Nie, no chyba jutro już po prostu, nie? Jutro. Ale warkoczyki, ej, ale eleganckie wychodzą, co? Takie ulizane, piękne. Quevedo zasypia, więc też współpracuję. Wszystko jest cudo. <laughs> Więc działam dalej, kończę tutaj. I będziemy jechać do domu. Jeszcze musimy nakarmić wszystkie trzy konie, bo jest Quevedo od nas, jest właśnie Siwy od Natalii i jest Brian od Igi, także trzeba będzie wszystkie nakarmić, dodać jeszcze wody, sianka i wtedy wyjazd. Kolejnym bardzo ciekawym, jeżeli chodzi o markę Kar, jest tutaj oto taki smar, który matuje skórę i sprawia, że się do niej przyczepiamy. Także moi drodzy, teraz proszę bardzo, siodełko już wyczyszczone, no to posmarujemy siedzisko i tutaj poduszki, abym po prostu się mocno mogła przyczepić do siodła i żeby nie było opcji takiej, wiecie, że coś się wydarzy nie po mojej myśli i że wyskoczę z siodła. Także będzie <laughs> super glue po prostu. Mega fajny produkt i ma w sobie gąbeczkę, zaraz Wam pokażę. Taki właśnie ma kolor, ale na skórze tego nie widać. No i mamy gąbkę do niego, o, proszę bardzo. I tą gąbeczką polerujemy do takiego właśnie lekkiego połysku, potem ta skóra zmatowieje i właśnie zadziała dla nas jak takie super glue. A tutaj jak widzicie, <laughs> no bałagan jest, bo po prostu czyszczonko konkretne. A Asia prawie że kończy koreczki. Koreczki, co ja gadam, warkoczyki, zobaczmy jaki idzie. Ja tutaj mówiłam, że ona kończy, a ona mówi, że już skończyła. Normalnie po prostu super tempo, ale bardzo ładnie wyszły te warkoczyki.
Bo Madal bardzo współpracował, dlatego naprawdę tak grzeczna dzisiaj.
Tak, to prawda. Normalnie stał i nic nie robił. Nawet nie był uwiązany ani nic, a jak aniołek po prostu. O, teraz.
Kamera.
<laughs> Ale jesteś piękny. Cudo jesteś. Samochód jedzie, konie przyjeżdżają. Towarzystwo większe. Więc Asia jeszcze przytnie mu te końcówki tam takie brzydkie, co sterczą. O te tutaj. Tak. A po prostu przyjedziemy jutro i szybko, szybko. Takie pół godzinki pewnie, co będzie potrzeba na to, żeby to zapleść.
Mniej myślę, nie?
Tak? No to luzik. Więc po prostu jestem przeszczęśliwa, bo będziemy mieć przepiękne koreczki. A teraz spojrzałam w ogóle, jak wygląda brzuch Quevedo. Pokaż. Ja pierdzielę. A my go dzisiaj kąpałyśmy, a on tutaj ma pasek od potu, ale przede wszystkim na brzuszku ma kwarc. Ale to chyba łatwo zejdzie, więc na luzie. No i zobaczcie, jak to wygląda. Nie widać tego pomarańczowego. Także ja tutaj polerkę robię. O, wow, nice. Niech mnie jutro trzyma. <laughs> No i czas podać dla mistrzunia kolację. Także lecimy. Quevediś.
Kolacja. Łapaj. Proszę bardzo. O, marcheweczka od Natalii, od Siwego. Nie no chłopie, daruj się, ty, nie rozwalaj. Ja nie... Ja pierdzielę. Ja nie mam pytań, patrz, wziął wiaderko i sobie wysypał. No jakby zje to, nie? Bo będzie to dłubał, ale... Ty jesteś, on nie lubi wiaderek.
No chyba nie.
Masakra. No, teraz jeszcze sobie... Nie, no tragedia, z nim tragedia, moi drodzy. Już masz, rozsypię ci do końca, proszę. Jedz.